Kto wymieni najstarszą polską kolendę?
Lulajże Jezuniu? Nie.
Mi się wydaje, że Cicha Noc, ale nie jestem pewna.
Cicha noc.
Wstawiamy?
Wydaje mi się, że Cicha noc nie jest polską kolendą.
Cicha Noc? Aha!
Najstarszą? Nie mam pojęcia, jaka będzie najstarsza.
Też nie. Cicha noc?
No właśnie nie.
Lulajże Jezuniu?
Też nie.
Szpile
A jakie są jeszcze kolendy?
Przymierzyli do Betlejem.
I co jeszcze? Jest, jest jeszcze wśród nocnej ciszy.
No jest.
I jest jeszcze Bóg się rodzi. Jest to najstarsza polska kolenda.
No tak. Starsze.
Świata.
O, jest.
Mer no. Eee, w żłobie leży chyba?
Tak, jest, jest. Jeszcze jest taka jedna, właśnie ta najstarsza.
Kurde. To najstarsza, której my nie znamy.
Lulajże Jezuniu.
Nie wiem, co jest cicha, no.
Cicha noc.
Przybieżeli do Betlejem.
O, na przykład. A najstarsza w Polsce to Bóg się rodzi. Bóg się rodzi. Bóg się rodzi.
Bóg się... Aha, naprawdę?
O. O.
A takie trudniejsze chyba pytanie. W którym wieku po raz pierwszy chrześcijanie obchodzili święto Bożego Narodzenia?
Nie mam pojęcia.
O wow, nie mam pojęcia.
Powiem wam, że to jest nasza era.
Na pewno było to dawno, dawno temu.
Dawno, dawno temu.
Na pewno w naszej ery.
Trzynasty? Albo czternasty?
Oj, jeszcze dalej, dalej.
Jeszcze dalej.
Myślę, że tak, Mikołaj to jest szósty wiek. Nie wiem, chyba czwarty.
Tak, czwarty. No, dobrze. Który to mógł być wiek?
Nie wiem, strzelam szósty.
Blisko? Czwarty.
Gdybym miała strzelać, to może około XIV wieku?
Czegoś tak.
No,
Nie?
Dwunasty?
czwarty.
O, okej.
Blisko jest cztery.
Tak.
Jak myślicie? Który to mógł być wiek?
Siódma?
Czwarty wiek naszej ery.
Kurde.
<laughs> A Mikołaj skąd pochodził?
Eee, był biskupem Miry, ale urodził się chyba Turcja.
Tak. Tak, w Turcji.
Od świętego, który przynosił biednym prezent.
A, ale w sensie tradycja skąd się wzięła, tak?
No święty Mikołaj jakoś święty Mikołaj.
No to
Kim był w ogóle święty Mikołaj?
E, Z Laponii.
Z Napoli? Na pewno? A kim był? O, kim był pierwszy święty Mikołaj?
Biskupem.
Był biskupem Miry, a pochodził z Turcji.
Biskupem.
Z Laponii.
Był biskupem, kojarzycie mniej więcej jakiej miejscowości?
E, nie, nie kojarzymy.
Nie, biskupem Miry był.
miejscowości. A no
To regionu, biskupem Miry, a y, z kraj, z jakiego pochodził?
Prawie powiedziała. No.
Pierwszy, święty Mikołaj?
No gdzieś Mira.
Biskup święty Mikołaj?
No, dajesz.
A to dobre.
Marta, ty jesteś mądra.
No, to może być zaskakujące.
A podpowiedź przyjaciela?
Koleżanki?
Telefon do przyjaciela.
Leon do przyjaciela.
Skąd pochodził biskup? Ten Mikołaj. Wiecie?
Bardzo dobrze, z Turcji.